Dziś radni Rady Miejskiej w Starachowicach podjęli historyczną decyzję dotyczącą wprowadzenia na terenie miasta Starachowice bezpłatnej komunikacji miejskiej dla mieszkańców Starachowic, dla osób, które składają się w swoich podatkach na to, by komunikacja miejska mogła po Starachowicach jeździć. Jak mówiłem na sesji, dziewięć i pół miliona złotych to środki, które przewidzieliśmy w budżecie na ten rok jako dopłatę do funkcjonowania komunikacji miejskiej. dwa miliony złotych to były planowane przychody ze sprzedaży biletów. Z tych planowanych przychodów rezygnujemy na poczet tego, aby komunikacja miejska była bezpłatna dla wszystkich mieszkańców Starachowic i dla wszystkich tych, którzy w swoich podatkach składają się na to, aby komunikacja w naszym mieście mogła funkcjonować. Serdecznie dziękuję wszystkim radnym Rady Miejskiej, którzy podnieśli rękę za przyjęciem tej uchwały, dzięki czemu w kwietniu bieżącego roku mieszkańcy Starachowic będą mogli zacząć korzystać z bezpłatnej komunikacji. O tym, jaki to będzie dzień, zdecyduje to, czy uchwała zostanie zaakceptowana przez służby wojewody świętokrzyskiego i kiedy zostanie opublikowana. Jeśli nie będzie formalno-prawnych przeszkód, to w kwietniu powinniśmy cieszyć się z bezpłatnej komunikacji miejskiej. Oczywiście za Państwa pośrednictwem z tą informacją popędzimy do mieszkańców natychmiast, gdy będziemy mieli wiedzę na temat tego, od którego dnia będzie to możliwe. Za moimi plecami znajdują się nowe autobusy wyprodukowane w starachowickim zakładzie Manbus. dwadzieścia autobusów niskopodłogowych na gaz C N G zostało wyprodukowanych dla naszego miasta. Za Państwa plecami znajduje się nowa stacja tankowania autobusów na C N G. Obok nas znajduje się nowy warsztat, myjnia i centrum dyspozytorskie. Trwają prace odbiorowe, wyposażanie w sprzęty. Trwa wyburzanie starego warsztatu myjni na terenie bazy komunikacji miejskiej. Prace do, będą jeszcze trwały dotyczące wybudowania kolejnych placy dla, do parkowania dla autobusów i do manewrowania dla autobusów na, tu na bazie komunikacji miejskiej. Co jest dla mnie istotne, to warunki dla pracowników, dla kierowców, dla wszystkich tych, którzy służą komunikacji miejskiej i będą służyli w najbliższy, przez najbliższe kilkanaście, kilkadziesiąt lat, po prostu zmieniają się diametralnie. Na plus oczywiście. Coś, co jest niesamowicie istotne, to jest to, że gmina Starachowice na wszystkie te inwestycje pozyskała ogromne, rekordowe dofinansowania. osiemdziesiąt pięć procent Dofinansowanie ze środków europejskich na poprawę komunikacji publicznej miasta w ramach R P O województwa świętokrzyskiego, niskoemisyjny projekt, ale także dziesięć procent z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, czyli dziewięćdziesiąt pięć procent kosztów praktycznie do każdego zadania zostało pokryte ze środków zewnętrznych, a tylko pięć procent ze środków podatników miasta Starachowice, którzy w swoich podatkach składają się na to, żeby ich pieniądze służyły miastu i mieszkańcom. To jest dobre gospodarowanie finansami miasta i tego odzwierciedleniem są pozyskiwane środki i to, w jaki sposób wykorzystujemy je dla dobra publicznego, dla dobra mieszkańców Starachowic. W sumie to idzie w setki milionów złotych, dlatego że jak się sumuje wszystkie te zakupy, przebudowy, budowy, modernizacje, to mówimy o kwocie około stu milionów złotych, która jest przeznaczona na poprawę komunikacji publicznej w naszym mieście.